Ciao ragazzi! Jeśli nie byliście w tym miejscu, będąc w Rzymie, na wzgórzu Gianicolo, to żałujcie. Pokażę Wam, że miejsce jest absolutnie niezwykłe. Naszą wędrówkę na wzgórze Gianicolo można spokojnie rozpocząć od Bazyliki Świętego Piotra. Jestem na rogu Via Conciliazione, prowadzącej wprost do Bazyliki, i Via dei Cavalieri del Santo Sepolcro. Jeśli wejdziecie w tę uliczkę, poprowadzi Was prosto do bramy Santo Spirito, a stamtąd na Gianicolo. Dotarłem do pierwszego ważnego punktu. Jesteśmy dwa kroki od wejścia do szpitala Bambino Gesù. Obok tego wejścia zaczynają się atrakcje. Pierwsza rzecz to oczywiście bar, przy którym możecie wypić kawę w miejscu, które zobaczcie, co Wam prezentuje. Pierwszą wspaniałą panoramę Rzymu. Jeśli mieliście wątpliwości, czy tutaj przybyć, to niech ten widok wynagrodzi Wam wysiłek. Jesteśmy w pobliżu słynnej latarni, która wygląda jak prawdziwa latarnia morska i oświetla trójkolorowym światłem noce rzymskie z okazji Wielkich Świąt. Latarnia Włochów z Argentyny, dar emigrantów dla Zjednoczonej Ojczyzny. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku na tym wzgórzu toczono zażarte walki o wolność Rzymu przeciwko oddziałom francuskim, które przybyły do miasta z zamiarem przywrócenia władzy papieża. Wzgórze Gianicolo dla Włochów to nie tylko piękne miejsce. To miejsce, na którym wspomina się bohaterów narodowych, tych, którzy stworzyli Italię, jak ta pani, która się wyłania w oddali, Anita Garibaldi, żona Józefa Garibaldiego. Silna kobieta, Brazylijka, razem z nim toczyła walkę o wolność naszą i waszą. Tutaj została pochowana Villa Lante, dzisiaj własność Finlandii, która tutaj ma swoją ambasadę przy Stolicy Apostolskiej i własny Instytut Kultury. Zaraz za Villa Lante otwiera się Park Konstytucji, wspominający pierwszą republikańską konstytucję Italii, Konstytucję Rzymu, Republiki Rzymskiej z tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku. Na tym murze wypisano najważniejsze momenty, najważniejsze paragrafy konstytucji.
Józef Garibaldi, największy bohater narodowy Italii. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku dowodził obroną Rzymu. Właśnie na tym wzgórzu miał swoją główną kwaterę i to wzgórze było ostatnim bastionem, które uległo wojskom francuskim. U podnóża pomnika Józefa Garibaldiego rozpościera się taras Rzymu, Terrazza di Roma. Najbardziej popularne, najbardziej odwiedzane przez Rzymian miejsce widokowe ze swoją wspaniałą panoramą miasta. Każdego dnia o godzinie dwunastej, dwa kroki od pomnika Józefa Garibaldiego, odbywa się słynny strzał z armaty, na który przychodzi mnóstwo ludzi. Popatrzcie, dzisiaj pogoda niestety nie jest najlepsza, pada, a pomimo tego tak dużo ludzi przyszło zobaczyć ten strzał.
cinque, quattro, tre, due, uno, fuoco!
E te lo voglio dire, perché sono stato io. E sono quattro anni che mi tengo sto segreto. E te lo voglio dire, ma non lo fa sapere.
Fontanone del Gianicolo. Wśród Rzymian bardzo znana fontanna, ulubiona może bardziej niż fontanna Trevi czy fontanna Czterech Rzek. Tamte okupowane są przez turystów, natomiast ta jest dla Rzymian. Stąd spod stóp tej fontanny rozpościera się wspaniały widok na całe miasto. Kościół San Pietro in Montorio, kościół hiszpański, to jedno z tych nieodkrytych miejsc Rzymu. Zwykły turysta tutaj rzadko zachodzi.
San Pietro in Montorio to miejsce w przeszłości bardzo znane i bardzo odwiedzane. Według legendy, tu właśnie gdzie stoi kościół, stanął krzyż Piotra, który zginął na nim podczas prześladowania za Nerona. Dlatego to było miejsce bardzo prestiżowe, miejsce, które korona hiszpańska zdobyła dla siebie. A można na dziedzińcu obok kościoła zobaczyć jedno z najważniejszych dzieł renesansu włoskiego. Słynne Tempietto, świątynka Donata Bramantego, wielkiego architekta tamtych czasów. Uwielbiam to miejsce i dlatego Was tu przyprowadziłem. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Do następnej cudownej wyprawy. Ciao!